Witam Was. Tutaj nakręcałem wcześniej takie filmiki krótkie, jak myśmy tutaj to zaczynali. Jesteśmy na ukończeniu. Kostka jest położona. Wczoraj praktycznie została w 95% włożona. Dzisiaj takie lekkie takie doróbki. No i tam, gdzie tutaj są takie różne krzywizny ścian, to uzupełnimy to betonem suchym takim, później skropimy. No bo to są takie ściany w Niemcach, nie? To jest normalne. No i tutaj tak samo. Tutaj przy drodze też takie kamienie poukładaliśmy, też będzie trzeba kamienie lekko betonem wypełnić te fugi półsuchym, elegancko podrobić. No tutaj też trzeba pouzupełniać kamienie, podokładać. Wszystko tutaj porobić tak jak się należy. I jutro mamy tylko zagęścić tą kostkę brukową, wysypać piasek. No i właściciel sobie będzie już równał miotłą, rozgarnywał to, zamiatał, zasypywał fugi. To jest nasza, po prostu będzie jutro całkowite zakończenie tutaj pracy. Dobrze nam poszło, w miarę szybko. Dzisiaj jest czwartek, południe, to jest 4 dni pracy. No i plus jutro takie zagęszczenie, nie? No, spoko, nie? A tu pracujemy w takim małym miasteczku niemieckim. No i tu są takie starodawne domy, ładne, odrestaurowane. Tutaj też można zobaczyć, jakie są domki. Takie wszystko na stary styl, ale odremontowane, nie? Wszystko odremontowane, odczyszczone, odmalowane. No takie. Tam na końcu tej uliczki jest rzeka. Tam takie widać schody na końcu. I tam jest rzeczka. Także dosyć fajnie to wygląda. Może przejdziemy się tam, pokażę wam. Wezmę telefon. No to jest taka ulica. Są takie fajne domy. No powiem wam, że zobaczcie. Wszystko fajnie tu wygląda. Zobaczcie, jakie domy są. To są bardzo stare domy. Bardzo. Około 300 lat mają. Niektóre nawet 400 lat. Tak wyglądają Niemcy.
Fajne te kamienie, zobaczcie. Mega super to wygląda. To na kamerze tak nie wygląda jak w rzeczywistości. W rzeczywistości dużo lepiej. No tutaj jest takie ten schody. Tutaj jest takie przejście. Tu są znowu takie schody. I tutaj mamy rzekę. No, rzeka jest fajna. Tutaj można sobie podejść, jest taki podest zrobiony, można sobie tam do wiaderka wody nabrać, nie ma problemu. No. Tu są takie wysokie mury tego miasteczka, bo w tym miasteczku jest taki zameczek. No. To jest bardzo stare miasto. Bardzo dużo przyjeżdża tutaj turystów zwiedzać to miasteczko. Kaczki tu mamy. Dosyć fajnie to wygląda. O. Tutaj kaczki siedzą, w ogóle się nie boją, nawet się nie patrzą na mnie. Tak. Świetna. Świetna rzeczka. Ludzie tu przychodzą sobie oglądać. Siedzą na kamieniach, tam jest upalne dni, przeważnie w niedzielę, sobotę. Siedzą na tych kamieniach ludzie, odpoczywają. Mega fajnie to jest. Super, nie? Nie mam żadnego gimbala. To tak telefonem co nakameruję, to wam pokażę. Mega fajnie. Piękny domek.
Jest taki specyficzny urok takich miasteczek niemieckich. No. Zobaczcie, jaki fajny dom. Pięknie. Okej.